W dzisiejszym odcinku pokażę wam sposób na jak najszybsze wbicie rangi S+ Fortnite Sezon 3 Super. Pierwszym naszym celem będzie oczywiście duża iglica. Jak wiecie, ona daje bardzo dużo rangi początkowej i dzisiaj właśnie pokażemy wam najlepszy sposób na wbicie rangi S+. A co ciekawe, ktoś z nami leci, więc zawsze jakieś fragi jeszcze do tego dołożymy.
Widzowie, ja specjalnie powiedziałem tym gościom, żeby tu lecieli, żeby nam dali exp, po prostu jak ich wyeliminujemy. Słuchajcie, mam tutaj jakąś broń, tylko oni zlecieli. Ty, ziomek, pa, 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 pa. No i żegnamy.
Trochę tutaj ukradłem. Pamiętajcie, że ranga liczy się nam... Ty, chłopie, chłop się chowa za tym, za... No, gin już, gin już, gin! Dobra, mamy go. Mamy pierwsze 150 punktów. Oczywiście, wiecie, fragi to najłatwiejsze, co możemy zrobić. W sensie to dostajemy do samego końca gry. Ale teraz skupiamy się na iglicy. Co dalej? Zaraz zobaczycie. Także jak widzicie, nasza ranga jest aktualnie na poziomie C i można powiedzieć, że już mamy wbite B, bo brakuje nam pewnie jakieś, nie wiem, 50-25 punktów. W dodatku zakupimy sobie tutaj skaner i zakrzak. Jeśli będziesz miał jakieś kości, w sensie chodzi mi o mityczne kości, daj koniecznie znać.
W ogóle przykra sprawa się stała, bo ty wyeliminowałeś Jasia Kluchę. Nie wiem, widzowie, co wy o tym sądzicie, ale masakra. Ja nawalam od razu w iglicę, musimy to zrobić jak najszybciej, tylko problem będzie z amunicją, więc pokonam bota i muszę bić bronią bota.
Tak, dokładnie tak. Musimy pamiętać o tym, że pierwszy, zanim to wyeliminujemy, eliminujemy boty, ponieważ one dają nam naprawdę bardzo dużo punktów. Tylko ja już nie mam amunicji niestety, więc eliminujmy bossa. Widzicie, 50. No nie jest to jakoś nie wiadomo ile, ale jest to zawsze coś. Kolejnie gdzieś tutaj ktoś jeszcze do nas strzela. Gdzie oni są? Halo?
Nie wiem, gdzie są, ale wiem, że iglica prawie leży i my tak naprawdę po zbiciu iglicy będziemy mieli A-tier, dosłownie na samym początku meczu, więc jest grubo. Rafa, boty, boty, boty teraz. No, to jest dobre z tymi botami, bo to daje bardzo dużo expa.
Także zobaczcie, tu już chyba żadnego bota nie będziemy mieli, więc także możemy ją po prostu dokończyć. I tym sposobem mamy już A. I to jest niesamowite, ponieważ są to dokładnie dwie rangi. Oczywiście zabieramy sobie tutaj najlepsze przedmioty. Zakrzak, wybierz sobie co chcesz. Ja zabiorę sobie może pistolet.
Lećmy dalej, lećmy dalej, nie ma na co czekać. O, pompka na ziemi, dziękuję bardzo. No to co, widzowie, auto i kolejny krok.
Oczywiście co dalej? Dalej lecimy na bossa. Jak widzicie, boss jeszcze nie został wyeliminowany, ale gdyby był wyeliminowany, to za chwilę powinien pojawić się kolejny boss.
5 minutes later.
Okej, ty Diago jest obity, czy ty to widzisz? Ciekawe.
Ta, on jest obity, my go teraz obijamy, lecimy z nim. Ja może sobie odejdę trochę, żeby on nas nie podwalił. Aha, bo on się, patrz, on się buguje od twojego pistoletu, więc teraz po prostu do niego strzelaj, nie obijaj maski, nie obijaj maski, bo się aktywuje. Dobra, jest gitara, lecimy, lecimy, on już jest nasz.
No ja tu specjalnie tak zrobiłem, ja oczywiście wiedziałem, że on się baguje. Tak serio, nie miałem pojęcia. I nie mam w ogóle ammo, do niczego, zero ammo, więc go pajkaksuję.
No i zobaczcie, mamy 1000 do rangi, ktoś tutaj jeszcze nas chyba podchodzi. Rozwalajmy to, bo to nie wiem, czy też czasem nie Daje, tak, daje. Ej, to jest niesamowite, my zaraz będziemy mieli S, przecież to jest chore. Następnie będziemy mieli jeszcze boty gdzieś tutaj na dole. Oczywiście zabierzmy sobie jeszcze medalion na później. Mam tutaj bossa, eliminuję go. Mamy 25 punktów i za chwilę powinna pojawić się wyspa.
Dawaj, póki nie mamy jeszcze wyspy, eliminujmy te boty, tak jak ty mówisz. Ona powinna się pokazać lada moment. Na pewno mamy drugą iglicę, ale troszeczkę daleko. Widzowie, wyspa za 15 sekund dokładnie się pojawi.
Także jak będziemy mieli tylko wyspę, lecimy na wyspę numer 2. Oczywiście mamy medalion. Medalion nam się nie przyda w tym odcinku, więc po prostu go wyrzucamy i musimy teraz jak najszybciej znaleźć samochód, który zostawiliśmy dokładnie tam. Oczywiście pamiętajcie, że rangę również dostajecie za przetrwanie burzy, czyli przy każdej strefie dostajecie punkty. Ja już mam samochód, lecimy na wyspę i prawdopodobnie już będziemy mieli rangę S.
Dawaj, dawaj, my nie mamy czasu teraz na gości. My musimy lecieć na wyspę, żeby ktoś jej nie zabrał, bo jak zabiorą, to będzie bardzo źle.
Do wyspy zostało nam około 700 metrów, no jest to dosyć sporo, ale jak widzicie, no pędzimy tam jak najszybciej. Mam nadzieję, że nikt tylko bossa nam nie zabierze, bo wtedy no ta ranga trochę jeszcze potrwa. Ale już jesteśmy na A, no i co najważniejsze, dobrze by było sprawdzić supernową, ponieważ tam mamy jeszcze pewną rzecz do zrobienia. Jak widzicie, wyspa jest 220 metrów od nas. O, już się biją, oj, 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 musimy jak najszybciej zakrzak, wlatujemy.
Ta, wlatujemy, ta kora już skacze, czy jak ona tam się nazywa. Na pełnej, na pełnej, bez hamulca. O, dobra, jednak możemy lekko przyhamować, bo jeszcze ma dużo HP.
Dobra, ja ją obijam tak samo. Stary, ona musi być nasza, ona musi być nasza. Możemy bić też do tych gości zawsze. Ta, ja go obijam, podchodzę do niego.
Stówę dostał w głowę z DMR-a.
Oj, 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 tu jest dwójka. Dawaj tą korę może, dawaj tą korę, ona jest na blisko mnie.
Typa na głowę mi zleciała, ale ida... Aha, wywaliłem ją, XD. Ty, chłopie. Gdzie jest kora?
Jest u ciebie, musisz ją... Atakuj, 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 dobra. Chyba, tak, jest nasza. Mamy eskę, więc teraz fragi. Stary, ty się tam lecz na spokojnie. Ja ich tutaj za trzy... Ej, czemu tutaj się nie da... Aha, bo ja nie mam maców, dobra, <laughs> nieważne.
Powiem tak, wyeliminowałem ją z tego DMR-a. Oj, on ci leci na głowę, Rafa biało ma. O, 1 HP!
Ja właśnie zlatuję na dół i słuchajcie, kolejne co będziemy robić, to będziemy używać naszego spirita do tego, żeby użyć kapliczki. Ktoś na mnie spada, ja nie mam maców, musisz mi pomóc. On leci w dół. Uuu, pan Ponczuszek, pozdrawiam cię, byku.
Dawaj kapliczka, pan Ponczuszek tutaj niech nam daje lepiej expa. Za kapliczkę jest 250, widzę, że właśnie ją odebrałeś. No to lecimy chyba na kolejne kapliczki, tak mi się wydaje.
A few minutes later.
Okej, jest drugi, jest drugi i leży. Też będziemy mieli z niego macy, bardzo dobrze. I kolejne punkty do rangi, no wygląda to nieźle.
Ale naprawdę całkiem dużo punktów, bo za powalenie plus killa 150. Ej, myślałem, że szczerze mniej się za to dostaje. Naprawdę w porządku. Wyeliminowali nam iglicę, więc skupmy się teraz na kapliczkach, żeby wbić S plusa jak najszybciej.
A, teraz kapliczki, kapliczki, tylko dobrze musimy się zastanowić, gdzie te kapliczki tutaj będą.
One powinny być gdzieś w pobliżu, gdzieś właśnie na bardziej bliżej tam znacznika. Ale tutaj jeszcze będziemy mieli, bo za krzak zazna. Tak, tutaj będziemy mieli. I jeszcze co najważniejsze, na Akademii Supernowa mamy edit kursa do przejścia. I jeśli on tam dalej jest, to z niego również będziemy mieli punkty.
Ty, to może ty wkładaj duszka do kapliczki, albo idź na tego edit kursa, a ja załatwię duszka, żeby to było jak najszybciej, stary.
Wiesz co, nie wiem, czy tutaj nie będę miał gości, no ale zobaczmy, zobaczmy. Mamy pompkę, wziąłem sobie pompkę, zobaczmy, czy tu nikogo nie ma. Jest dużo maców.
One eternity later.
Ja do mojej już oczywiście wyrzuciłem duszka, więc teraz no muszę znaleźć jakąś kolejną. Czy ty jesteś już przy swojej? Tak jest.
Ej, patrz, no naprawdę już mega niewiele brakuje. Ja biorę duszka kolejnego i lecę, tylko pytanie, gdzie jeszcze będzie.
Klikam i mamy to.
Słuchajcie, 19 osób i mamy S+. Więcej mieć się nie da. Wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Wiadomo, jeśli byśmy porobili jeszcze jakieś fragi, coś w tym stylu. Chociaż no zobaczcie, wyeliminowaliśmy dwóch bossów, iglicę.
Słuchajcie, moim zdaniem nie da się mieć tego szybciej, ponieważ po pierwsze wyeliminowaliśmy fioletową iglicę, po drugie dwóch bossów, po trzecie włożyliśmy kilka kapliczek, nie da się mieć tego szybciej. Widzowie, na tym serwerze nikt nie ma S+, więc róbcie to, co my, żeby mieć go jak najszybciej.
Ej, ja widzę, gość dwa razy dostał po 30. Oni tam mają dosyć duży przypał. Jeden jest na górze, dostał 30. Oj, ktoś tu został oznaczony, co dopiero, więc ja może też sobie zeskanuję, ale nie mam nikogo.
17, może go wystrzelę tym pistolem, co?
Ej, ja to podwalam, może w jakiś sposób się to uda zrobić, chociaż wydaje mi się, że ciężko. Oni podwalają, ta. Dwa, ej, trzy, o, cztery razy po 28 dostali. Wybija się do nas. 28.
Powala, powala, dwie solówki zostały.
Od strefy też idzie jeden. 29. No będą nasi.
Ja go wbijam do zona, pa, pa. O, dobra.
Ja idę nad nich tutaj. Rozwalam im boksik. Elo.
Ej, o, ale dostał banie, leży i chyba tamten jest za tym drewnem.
Ej, on tu jest, on tu jest, on tu jest. On... Aj, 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 dobra, myślałem, że mnie nie zauważy, tak szczerze.
24. O, to jeszcze nie jest taki free win. Skupmy się. Bardzo mocno się skupmy lepiej. Skanuję. O, w boksie. Pompa. Goodbye.
Także widzowie, oto sposób, jak wbić rangę S+ w bardzo szybkim czasie.